Cześć YouTube, kolejny raz DJ Marek z Diodus Events. Właśnie sobie szykuję tutaj na kolejną imprezę i spotkałem inne nagłośnienie na sali, więc mogę je Wam pokazać. Wprawdzie nie jest to nagłośnienie profesjonalne, ale możemy obejrzeć. Zapraszam do oglądania. Zobaczcie sobie, taką mantę tutaj mają. Czyli taki zestawik dwóch kolumn, gdzie jedna jest aktywna, a druga jest pasywna, dołączona do tej pierwszej, aktywnej. Ile to jest? 12 cali? Nie, 10 na pewno. W każdej z nich widzimy tutaj dwa głośniki i dwa gwizdki, chociaż nie wiadomo, czy wszystkie są prawdziwe. Pamiętacie na przykład z Radmora takie były kolumny amplitunerów Radmor i w tych kolumnach było tak, że tylko jeden głośnik był prawdziwy, a drugi to była sama membrana. Nie miała magnesu ani cewki, z zewnątrz była po prostu tylko membrana założona, a z tyłu ten głośnik był pusty. Więc możliwe, że tutaj też tak jest, a może są wszystkie prawdziwe. Tak samo te gwizdki. Też nie wiadomo, czy są dwa, czy jeden jest prawdziwy, a drugi plastikowy, czy są obydwa prawdziwe. No tego tutaj nie będę w stanie w tej chwili rozpoznać. No a tutaj widzimy, co jest od góry. Widać, że jest wejście na karty SD, jest wejście na pendrive'a USB. Dalej mamy tutaj prosty korektorek. Właściwie prosty, no jest tutaj 6 pasm do regulacji, aczkolwiek podpisane są tak jakby w grupach po dwa, więc nie wiem za bardzo. Dalej ten czerwony, no to wyłącznik sieciowy, dwa mikrofony na jackach można podłączyć, mikrofon 1, mikrofon 2. U góry jakieś kontrolki podświetlone, nie wiem, co one tam właściwie pokazują. Poniżej pokrętła i jeden potencjometr suwakowy. Nie wiem, z tego co tutaj widzę, nie wiem, czy ja dobrze rozumiem te napisy, ale to chyba dotyczy mikrofonu. Szczerze mówiąc, <laughs> nie wiem, a nie chcę tutaj grzebać, nie chcę nic przestawiać, bo wiecie, no ja nigdy nie ruszam tych sprzętów, tylko pokazuję, a nic nie ruszam. Także nie wiem, ale wszystkie są podpisane tak z tym M kropka, nie? Zobaczcie, pierwsze pokrętło M-bass, drugie też M, M echo, M delay. Kurczę, nie wiem, co to M oznacza, to jakby mikrofon. No nie wiem. W każdym razie, co tam jest poniżej? Poniżej pokrętło do regulacji głośności, którego nie ma. Czas odtwarzania, pokrętło Master Volume. Na boku jakaś mała rączka. Ogólnie te kolumny są drewniane, to nie jest plastyk, tylko to jest jakieś drewno. No pewnie jakaś taka płyta wiórowa, taka jak szafki z Ikei, coś tego typu pewnie. No a z tyłu na tylnym panelu widzimy tutaj też chyba jakiś wyłącznik sieciowy, może jakiś główny po prostu. Wyjście do podłączenia drugiej kolumny, no to jest podłączona. Antena, do której jest podłączony zamiast niej kabelek. Mamy tu jeszcze dwa cincze, którymi pewnie można podłączyć jakieś zewnętrzne źródło, jakiś przełącznik, ale nie widzę, bo nie widać w sumie, co tam pisze.
Kabel sieciowy tutaj widać na dole i obok tego kabla widać taką śrubę dużą, czyli będzie tam transformator toroidalny, bo zwykle transformatory toroidalne przykręca się właśnie na jedną dużą śrubę na środku. No to podejrzewam, że tam jest właśnie trawko toroidalne. No i to wszystko, co mamy z tyłu.
Wszystko chce tak mega.
I to tyle w tym filmiku, także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach.
Mam nadzieję, że do nas wróci ze siłą.
Cześć!
Z kwiatuszkami.